Dzień dobry, ja się nazywam Jarek Wasilewski, witam na moim kanale Rozkminy Pastora Terapeuty. A dzisiaj kluczowa kwestia, fundamentalna w kontekście zdrowienia, system iluzji i zaprzeczeń i tak zwane zaprzeczenie proste. Jeżeli chcesz rozpoznać swojego przeciwnika, sposób myślenia odpowiedzialny za podtrzymanie Twojego uzależnienia i go pokonać, to ten odcinek jest dla Ciebie. Zapraszam serdecznie. Każda zmiana zaczyna się od zmiany sposobu myślenia i nie inaczej jest w kontekście uzależnienia. Jeżeli chcesz, aby zmieniło się coś, jeżeli chcesz, aby coś zmieniło się w Twoim życiu, jeżeli chcesz zacząć trzeźwieć, zacząć zdrowieć i zrobić porządek z uzależnieniem, a więc wyjść na wolność, to potrzebna jest zmiana myślenia. Wszystko rozgrywa się tutaj. Jest pewien przeciwnik, ten przeciwnik nazywa się system iluzji i zaprzeczeń. Jest to przeciwnik odpowiedzialny za utrzymanie uzależnienia. Jest to pewien mechanizm psychologiczny. Mechanizm zaprzeczania to jest mechanizm fałszowania obrazu teraźniejszości poprzez nieprzyjmowanie do wiadomości faktów, które rozgrywają się wokół nas i w nas. A celem jest odsunięcie negatywnych myśli i generalnie usunięcie negatywnych uczuć, co za tym idzie, bo chodzi o komfort psychiczny. Wszyscy żyjemy i wszyscy chcemy pewnego komfortu psychicznego i ten mechanizm zaprzeczania odpowiedzialny jest właśnie za to. I skąd on się bierze u osoby uzależnionej? To jest specyficzny dla każdego uzależnienia system zachowań oraz przekonań przystos- przystosowawczych pozwalających uzależnionemu wyprzeć informacje o skutkach choroby. A więc tutaj idą cała sieć tych mechanizmów połączonych, takich jak intelektualizowanie, racjonalizowanie. Im człowiek in-, inteligentniejszy, czasami tym wymyśla e, bardziej zawiłe sposoby usprawiedliwienia swojego uzależnienia, swojego brania, swojego picia, swojego e, grania, wypieranie informacji na temat choroby uzależnienia i z, ten system iluzji i zaprzeczeń odpowiedzialny jest za zniekształcenie, a nawet poważne zaburzenie procesów myślowych. Wszyscy wkoło widzą, wszyscy wkoło wiedzą, że osoba uzależniona ma problem, a, a sama zainteresowana osoba potrafi tak pogmatwać swój sposób myślenia, że wszystko usprawiedliwić, obwinić, zracjonalizować, zintelektualizować, zminimalizować. Te wszystkie mechanizmy są połączone, one tworzą pewną sieć myślenia Tutaj pewnej iluzji e, połączonych mechanizmów e, mających utrzymać komfort. Jeżeli przyjmiemy komfort, komfort e, psychiczny, jeżeli przyjmiemy tą koncepcję, że uzależnienie jest swego rodzaju protezą, a więc jest pomocnikiem w życiu, co to znaczy? Ta koncepcja jest dosyć prosta. Ona mówi o tym, że uzależniają się generalnie osoby, które w pewnych obszarach życia nie radzą sobie. Te obszary nie domagają w jakichś obszarach życia i potrzebują pomocy. A więc jeżeli nie radzę sobie na przykład z presją, ze stresem, potrzebuję rozluźniacza, potrzebuję czegoś, co mnie dopali i co da mi więcej odwagi lub pomoże mi na przykład porozmawiać z kimś, na, na, nabiorę pewności siebie, no to po czasie to uzależnienie, kiedy już zobaczymy i poznamy tą, ten le-, leczący aspekt tego uzależnienia, na przykład alkohol dodający odwagi, staje się pewną procesu, pro-, protezą w życiu, staje się pewnym pomocnikiem, staje się, można by powiedzieć, lekarstwem na przykład na nieśmiałość i po czasie e, coraz bardziej ta osoba staje się osobą e, dysfunkcyjną, a więc nieumiejącą funkcjonować bez alkoholu, bez narkotyku, bez tego jakiegoś zachowania, bez tej substancji e, i deficyt się pogłębia, ponieważ nie rozwija się w tym obszarze nabierania odwagi e, na trzeźwo, ale ciągle wspiera się. I patrząc na tą koncepcję, to system iluzji i zaprzeczeń ma za zadanie utrzymanie tego uzależnienia, a więc będzie pewną warownią w głowie, będzie pewnym sposobem myślenia też, e, odpowiedzialnym za to, za to, żeby to uzależnienie podtrzymać, żeby ten komfort zatrzymać. Oczywiście jest to iluzja i jest to bardzo niszczące dla e, osoby uzależnionej, ponieważ dopóki ona nie przejrzy na oczy i nie zobaczy konsekwencji, nie ujrzy prawdy o samym sobie i uzależnieniu, dopóty nic nie może się wydarzyć. Jak działa mechanizm iluzji i zaprzeczenia? Jak sama nazwa wskazuje, mechanizm iluzji i zaprzeczenia polega na tym, że osoba uzależniona potrafi przedstawić takie argumenty, które świadczą o tym, że nie ma ona problemów z alkoholem i narkotykami. Często twierdzi, że w każdej chwili zdolna jest do całkowitej rezygnacji, do zrezygnowania. Piję, bo lubię, gdybym chciał, to bym odstawił, nie ma problemu, ostatnio e, tydzień miałem abstynencji, miałam abstynencji, a więc to nie jest żaden problem. W rzeczywistości osoby uzależnione najbardziej okłamują samych siebie. Nie myślą racjonalnie, a postrzeganie rzeczywistości e, Okłamują samych siebie, nie myślą racjonalnie, a postrzeganie rzeczywistości jest zniekształcone, przez to nie są w stanie określić realnie skali swojego problemu. I to jest kluczem tutaj. Jesteś tutaj twój indywidualizm i e, subiektywizm myślenia jest twoim przeciwnikiem. To, że subiektywnie myślę i mam jakieś zdanie na ten temat, będąc osobą uzależnioną, akuratnie nie pomoże wyjść z problemu, ponieważ to zdanie zawsze będzie zniekształcone. Te procesy poznawcze są zniekształcone. I teraz kilka rzeczy, kilka myśli, którymi jeszcze chciałbym się z Państwem podzielić. Zaprzeczenie, a więc ten sposób myślenia jest jak tama zatrzymująca zmianę na lepsze. Dopóki ona nie runie, zmiana nie przyjdzie, zmiana nie dotknie Twojego życia. Do momentu, do którego nie uznasz problemu, zmiana jest niemożliwa. W Ewangelii Jana w ósmym rozdziale Jezus, rozmawiając z religijnymi ludźmi, z Żydami, e, używa takiego stwierdzenia. Jeśli wytrwacie w słowie moim, pokazuje tu na pewien proces poznawania, na pewien proces przyjmowania też objawienia na swój temat. I tam jest napisane, jeśli wytrwacie w słowie moim i prawdziwie uczniami moimi będziecie i poznacie prawdę. I tam jest użyte w Grece w oryginale słowo ginosko na słowo poznanie, a więc taka bliska, intymna relacja. To poznanie prawdy to jest pewien proces. Ja pracując w ośrodku mam do, do czynienia z osobami, dla których to poznawanie prawdy to dość długi proces i dochodzą do momentu zrozumienia tego czasami latami i potrzeba naprawdę dosyć drastycznych konsekwencji, żeby się z tą prawdą zmierzyć. Ktoś kiedyś powiedział mi, że zanim prawda cię uwolni, to cię urazi. To są bardzo bolesne momenty, poznawanie tej prawdy. Oczywiście nie prawdy jako faktu samego, bo sam fakt o tym, że jestem alkoholikiem, on jeszcze nie daje mi mocy uwolnienia. On zaczyna pewien proces świadomości i od tego się wszystko zaczyna, a moc do tego, aby być trzeźwym, często potrzebujemy tej mocy z zewnątrz, potrzebujemy jej od Boga, potrzebujemy jej od ludzi, potrzebujemy wsparcia, ponieważ w tej walce sam nie masz szans. Nie oszukuj się, nie czaruj, nie ściemniaj. Jesteś mistrzem świata i okolic w ściemnianiu samego siebie, swoich bliskich i, i jeszcze zacierania po tym wszystkim śladów. A więc ja zachęcam do szczerości, do obiektywizmu, który nie jest możliwy sam z siebie, a więc do pomocy od innych ludzi, którzy mogą wskazać. Chociażby terapeuta robiący kwestionariusz diagnostyczny z objawami uzależnienia w bardzo prosty sposób może osobie uzależnionej pokazać, w jakim jest miejscu. Do tego zachęcam. Oczywiście, czy się z tym zgodzisz, czy nie, mając problem, czy znowu Wystartują te wszystkie mechanizmy zaprzeczania i iluzji, zaczniesz minimalizować, oskarżać innych o swoje uzależnienie, to już jest inna sprawa, ale ja zachęcam do szczerości. Tylko prawda, tylko prawda, tylko prawda wyswobadza. Zaprzeczenie chroni cię przed dyskomfortem i boimy się często tego dyskomfortu właśnie psychicznego, boimy się e, tych emocji, kiedy no, jak ja się będę czuł, kiedy rzeczywiście uznam to, że jestem alkoholikiem, jestem narkomanem. E, to trudny moment, rzeczywiście, to jest bolesna prawda, ale nie ma innej drogi do wyjścia z uzależnienia jak uznanie właśnie problemu, e, uznanie tego, że mam problem i że potrzebuję pomocy. Pierwszy bastion w bitwie o Twoją wolność e, to bastion właśnie zaprzeczenia. Jeżeli on runie, masz szansę pójść dalej i do tego Cię zachęcam. E, też zachęcam do kontaktu, jeżeli chcielibyście Państwo więcej informacji uzyskać ode mnie, proszę piszcie, mailujcie pod filmem. Zapraszam też do komentarzy, będą wszystkie informacje do kontaktu ze mną. Życzę prawdy, życzę szczerości, życzę siły do trzeźwienia. Jeszcze raz pozdrawiam serdecznie. Dobrego dnia. Cześć.